Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Czcigodni Państwo, z Bazyliki Matki Bożej Łaskawej w Krzeszowie witam Was bardzo serdecznie w największe święto chrześcijaństwa. Bo gdyby nie było zmartwychwstania, daremna byłaby nasza wiara. Dlatego tu stoję w tym świętym miejscu, aby przesłać Państwu serdeczne życzenia. Niech zmartwychwstały Chrystus opromieni nasze serca, nasze rodziny, ojczyznę. Niech zmartwychwstały Chrystus doda nam większej odwagi w wyznawaniu naszej wiary. Życzę Państwu pogody ducha na każdy dzień naszego życia i serdecznie do Krzeszowa, do Sanktuarium Matki Bożej Łaskawej i do Sanktuarium Świętego Józefa Państwa zapraszamy. Szczęść Boże.